Gwiazda Tańca z Gwiazdami w żałobie, był dzielny. Już nie cierpi. Jakub Pursa to uznany choreograf, znany widzom m.in. z programu Taniec z Gwiazdami. Dziś w mediach społecznościowych przekazał bardzo smutną wiadomość. Opublikował nekrolog oraz czarno-białe zdjęcie z rodzicami i siostrą, informując o śmierci ojca. We wpisie nie ukrywał, że ostatnie lata były dla jego rodziny wyjątkowo trudne, a choroba taty oznaczała długie miesiące narastającego cierpienia. Podzielił się również szczegółami uroczystości pogrzebowych. Nekrolog i data pogrzebu. Wraz z informacją o śmierci ojca Jakub Pursa udostępnił nekrolog, z którego wynika, że uroczystości pogrzebowe odbędą się 29 grudnia o godzinie 11:30 w kościele Matki Bożej Królowej Polski w Jabłonnie. Po mszy żałobnej kondukt przejdzie na miejscowy cmentarz, gdzie spocznie Janusz Pursa. W nekrologu pojawiły się słowa oddające żałobę najbliższych. Zawiadamiają o tym pogrążeni w głębokim smutku i żałobie żona i dzieci z rodzinami. Choreograf napisał, że jego tata chorował, a ostatnie 3 lata były dla niego czasem narastającego cierpienia. Podkreślił jednak, że ojciec walczył długo i żył znacznie dłużej, niż przewidywali lekarze. Nasz tata chorował. Ostatnie 3 lata były dla niego narastającym cierpieniem. Walczył jak lew, żył dwukrotnie dłużej niż szacowali to lekarze. Był dzielny, już nie cierpi. W dalszej części wpisu Jakub Pursa napisał, jak ciężko było obserwować rozwój choroby i jednocześnie czuć, że mimo największych chęci nie da się zatrzymać tego procesu. Wraz z tatą cierpieliśmy my wszyscy. Najgorsze w tym okresie było obserwowanie rozwoju choroby, chęć pomocy i całkowita niemoc, mimo największych chęci. Trudne było również pogodzenie się z losem. Wzruszające słowa mimo straty. Mimo żałoby Jakub Pursa zaznaczył, że nie chce zatrzymać się wyłącznie na bólu i smutku. W emocjonalnym wpisie podkreślił, że wciąż ma powody do wdzięczności, a obserwatorom obiecał, że będzie się dzielił z nimi także dobrymi momentami. Napisał też, że ten rok uznaje za jeden z najpiękniejszych w jego życiu. W dalszym ciągu mamy mnóstwo powodów do uśmiechu i na pewno będę się nimi z wami dzielił.
Mimo wszystko ten rok uważam za najpiękniejszy z dotychczasowych pod wieloma względami, o czym na pewno Wam opowiem wkrótce. Rozstanie z Michałem Kasinem. Jakub Pursa w ostatnich miesiącach mierzył się nie tylko z trudnymi sprawami rodzinnymi, ale i zmianami w życiu prywatnym. To właśnie na sali treningowej poznał Michała Kasina, z którym przez pewien czas tworzył związek. W marcu 2025 roku poinformowali o rozstaniu, podkreślając, że nie ma między nimi złej krwi i że nadal utrzymują dobre relacje. Z ich komunikatu wynikało, że zakończyli związek, ale nie chcieli kończyć wzajemnego szacunku i zostali w kontakcie jako przyjaciele.